Cześć. Moje przedwczorajsze, moje przedwczorajsze story o stylu życia, o moim stylu życia, jaki prowadzę, no wzbudziło takie zainteresowanie, że poprosiliście o live'a. I teraz tak, powtórzę mniej więcej te rzeczy, które powtarzałam, bo też jakość była dosyć słaba, <laughs> ponieważ cały dom spał i cicho mówiłam. Dzisiaj postaram się mówić głośniej i mniej więcej powtórzę te rzeczy, dodam trochę nowych. O czym będę mówić? O moim stylu życia, jaki prowadzę, o mojej drodze zdrowia, na której jestem i o, o tym częściowo też, jak do tego doszłam i jak idę dalej, bo cały czas się rozwijam, cały czas się uczę, cały czas obserwuję siebie, poznaję swój organizm. I teraz tak, chciałam zacząć od podstaw. Według mnie podstawą y, ogólnie zdrowego stylu życia i, i satysfakcjonującego stylu życia jest y, samoobserwacja, obserwacja swojego organizmu i rozpoznawanie, co mi służy, a co mi nie służy. I do tego najprostszą drogą jest droga y, poprzez ducha i poprzez psychę. Zadbanie o swoją duchowość, y, zadbanie o y, swoją psychikę, o swoje relacje. I tak naprawdę to jest droga, która prowadzi do poznania siebie całego, w całości. Ja odnajduję drogę duchową w religii. Każdy też pewnie ma jakąś swoją drogę duchową. Dla mnie jest ona związana z religią i tu się naj, najpełniej odnajduję i tu czuję mojego ducha. I tu czuję też kontakt z Absolutem, z Bogiem. Czuję to w każdym słowie, które do mnie kieruje. I dla mnie to też jest niesamowite, że Jego słowo jest takie samopoznające, prowadzi mnie do poznania siebie. I to może tyle o duchowości, o psychice. W jaki sposób ja dbam o swoją psychikę. Codziennie prowadzę dziennik. Jest to sposób według Tima Ferrissa. Może kiedyś opowiem o tym więcej, natomiast bardzo dużo on mi pokazuje o mnie samej. Dalej dieta. Też chciałam się dzisiaj na tym skupić, bo dieta, którą ja stosuję i która jest dla mnie bardzo satysfakcjonująca. Nie spodziewałam się nawet, że jako mama będę miała tyle energii. Pamiętam swoje początki macierzyństwa, kiedy zajmowanie się małym dzieckiem wykańczało mnie i ja popołudniami byłam jak gdyby w takiej otchłani zmęczenia. I ja nawet nie spodziewałam się, że mogę dojść do takiego, do takiego momentu w życiu, w którym ym, będę miała tyle energii, będę mogła tyle zrobić, będę mogła być tak bardzo obecna przy sobie, przy, przy moich najbliższych, przy moim mężu, przy dzieciach, bez takiego zmęczenia, które po prostu no, porównałabym do jakiejś otchłani, takiej niemocy. Bez kawy i bez czekolady nie pojechałabym. Jeżeli potrzebowałabym zrobić coś, to po prostu albo kawa, albo czekolada, a najlepiej dwa na raz. A wynikało to, teraz już widzę, nie? Wynikało po prostu to z moich bardzo dużo, dużych braków. Ja wtedy nie jadłam mięsa albo jadłam bardzo małej ilości. Bardzo dużo kawy piłam. To zapotrzebowanie na suplementy u mnie było bardzo duże, a ja wtedy w te, <laughs> w dietetyków, że tak to ujmę kolokwialnie, nie wierzyłam. I tak naprawdę kilka moich przyjaciółek, którego, które, które gdzieś tam zaczęły zgłębiać temat, otworzyło mi oczy. I też tak naprawdę no, taki pstryczek w nos mojej, co do mojej pychy. Uczę się pokory, uczyłam się, uczę się pokory cały czas. Ten, tamte, tamto spojrzenie na siebie wtedy, w jakim tak naprawdę jestem stanie fizycznym, dużo mi pokazało. Ale wracając do diety. Zaczęłam, <laughs> zaczęłam przekonywać się do mięsa. Przez wiele lat byłam wegetarianką. Zakrawało o weganizm, ale na szczęście w weganizmie nigdy się w życiu nie odnalazłam. Zawsze mi brakowało tego, czy jajeczka, czy nabiału. No i teraz moja dieta wygląda tak, że jest bardzo zbliżona do diety ketogenicznej z niewielką ilością węglowodanów. I jem dwa posiłki dziennie plus przekąska. No i teraz skupię się na diecie. Śniadanie jem około godziny ósmej, około godziny dziewiątej, dziesiątej. I jest to, są to zazwyczaj praktycznie zawsze jajka w jakiejś postaci, tak aby żółtko było płynne, cholina. I dużo białka, czyli mięso. Są, może, mogą to być parówki. Mam tutaj za, za, za płotem sąsiadkę, która sprzedaje swoje kiełbasy, swoje wyroby. I to są też kiełbasy wędzone, czy kiełbasy białe, wędzone oczywiście na swoim drewnie tutaj, nie żadne, jak to się śmiała moja sąsiadka, szprejowane i naszprycowane. Jem kaszanki, jem ryby z puszki, bo do takich mam dostęp i zazwyczaj są to szprotki, makrele albo sardynki w oleju.
Jem boczek, jem pasztety i zawsze z którymś właśnie z tych produktów łączę jajka, tak? Z jednym produktów z mięsem, niewielką ilość chleba bądź orzechów, do tego dużo warzyw sezonowych. Pokazuję Wam w swoich story i potem to zapisuję śniadanie, jakie sałatki tworzę i zazwyczaj tworzę sałatkę na wieczór wcześniej, dlatego żeby rano właśnie codziennie mieć ten czas na ćwiczenia, bo zaczynam dzień od modlitwy, od przyjrzenia sobie, od przyjrzenia się sobie, piszę dziennik, potem idziemy z dziewczynkami na uziemianie i na hartowanie z, bo, z bosymi stópkami przez cały rok. Zaczęłyśmy to na wakacjach robić, więc teraz przez cały rok będziemy chodzić. I też potem ćwiczę, no a w ogóle to po wstaniu to piję wodę według japońskiej diety wodnej i tutaj już mówiłam, że wiedzę czerpię swoją od Asi, profil taktyka, odsyłam Was tam, od japońskiej diecie wodnej. Ja teraz przez trzy miesiące będę piła ocet, ocet jabłkowy, wodę z octem jabłkowym ekologicznym, żeby też trochę to wspomóc pracę żołądka. Wracając do śniadań, to u mnie jest to chleb żytni z masłem. No i właśnie po śniadaniu potem tak półtorej godziny, dwie godziny czekam i piję. Następnie, jako że jestem mamą w domu, mamą obecną w domu i pracuję tutaj w domu, to wykonuję moje obowiązki i pomagam moim dzieciom. Zazwyczaj jakoś potrafimy się wspólnie ze sobą ten czas wspólnie dzielić. To opowiadam o tym na, na kanale Justyna Malewska, na profilu na Instagramie Justyna Malewska, jak też, jak też organizuję czas swój z dziećmi. Ten czas właśnie jest skupiony tak wokół życia mamy. Znaczy ten profil na Instagramie Justyna Malewska, czuła dla siebie, wokół, wokół mojego życia i, i, i życia mamy. I dalej, o czym chciałam powiedzieć, no sobie nawet zanotowałam. Śniadanie, aha, przekąskę. Potem tak, no moje obowiązki, picie wody półtorej godziny, dwie godziny wody, woda, zioła, herbata. I o godzinie tak mniej więcej dwunastej, trzynastej, bardziej trzynastej ostatnio jemy przekąskę. U mnie jest to kawa, gorzka czekolada, różnego rodzaju orzechy i suszone owoce. A dziewczynki, no to też widzicie, wyrzucam Wam różne koktajle, które robię. Teraz będę też robiła trochę gofrów z różnymi masłami orzechowymi, z różnymi ekodżemami też, owocami mrożonymi, bananami. To też będę wrzucać takie inspiracje dla dzieci. Natomiast jeszcze zaznaczę to, że dzieci tak naprawdę jedzą to samo. Może mniej warzyw jedzą na śniadanie, ale jedzą to samo, co my. Moja młodsza córka, która ma dziewiętnaście miesięcy, to uwielbia mm, Uwielbia jeść boczek, ryby, właśnie te sardynki. Czasami jest tak, że ona całą puszkę sardynek zje. Albo właśnie różne takie eko i bio <laughs> od sąsiadki zza płotu kiełbasy. To to uwielbia. Jajek może mniej, ale Gosia, która ma cztery lata, to uwielbia jajka w każdej postaci i właśnie też na śniadanie je i też uczy się jeść warzywa. Już jest, to, to też o tym pisałam, że uczę swoje dzieci takiego stylu życia, jaki i my prowadzimy. Też padło pytanie, to już mi się przypomniało, padło pytanie od którejś z Was o mąki, jakie stosuję, na przykład czy do gofrów, czy do naleśników, czy do ciasta. To jest to tylko i wyłącznie mąka orkiszowa bio od Biobabalskich, płatki owsiane czy orkiszowe bio od Biobabalskich, makarony ja kupuję do rosołu na przykład, czy czasami z tuńczykiem robię, czy z pesto na obiad, kolację, to są też to bio od Biobabalskich. Robimy z racji tego, że mam... O, cześć Monika, dołączyłaś, Simplicity Details. Z racji tego, że mamy mamy Thermomixa, czy to też może być jakikolwiek robot, Lidlomix, jak to się śmieją, nie wiem jak tam z Biedromixem. A Monika, pytasz, czy Tomek ma też taki rytm jak ja. Tak, też ma ze mną taki rytm i to ustalaliśmy wspólnie, bo Tomek pracuje z domu i ja też dopytuję Tomka, no <laughs> przede wszystkim to jest nasza komunikacja, dopytuję Tomka, czy taki styl mu odpowiada, czy taki, bo naprawdę wiele rzeczy już przetestowałam. Zapiszę live. <laughs> Wiele rzeczy przetestowałam z, z moim mężem, z moimi dziećmi i to nam po prostu najbardziej odpowiada wszystkim. Dalej, mhm, ja piję kawę na przekąskę jeszcze i to nie jest zgodne z japońską dietą wodną, tu robię odstępstwo. Natomiast no, to jest mój wybór i, i też obserwowanie siebie. To też traktuję w takiej kwestii odpoczynku. W ogóle wszyscy uwielbiamy przekąski. Są to zdrowe przekąski, zazwyczaj właśnie coś w nurcie słodkim. I to też nas jakoś tak jednoczy. To jest taki niesamowity czas też, ta przekąska, ten środek dnia. Aha, jeszcze przed przekąską to my zazwyczaj na spacer idziemy. Zrobimy swoje obowiązki, idziemy na spacer i później jest przekąska. O przekąsce no to tyle. Aha, japońska dieta wodna nie dotyczy moich dzieci. Znaczy one, uczę je i tłumaczę, szczególnie Gosi, jak działa kwas solny, dlaczego piję wodę tak, nie inaczej, czy inne napoje i jakie piję, a jakich nie piję, na przykład Pepsi, czy Coca-Cola, czy inne jakieś takie kolorowe, to ja już nie pamiętam, kiedy ja w ogóle się do tego dotykałam i to tak, no nie, nie wiem, z osiemnaście, może więcej lat, nie? W ogóle mnie nigdy do tego nie ciągnęło też. E, tak, um, Mhm. Po przekąsce to tam trochę ogarniam, ogarniam znowu rzeczywistość, czyli kuchnię i trochę przygotowuję do obiadu, kolacji, to co mogę. To jest też tak, że dla mnie potrzeby moich dzieci są no, najważniejsze. Jeżeli widzę, że one sobie ze sobą nie radzą, że bardzo mnie potrzebują, no to ja rzucam wszystko i jestem z nimi do tego momentu, kiedy są w jakiś sposób wypełnione, napełnione. I to, to jest oczywiście u mnie taki styl działa, tak? I ja nie, nie mówię wcale, że to u każdego musi. Po prostu u mnie tak jest. I zazwyczaj na przykład Ela, jeżeli ma gorszy czas, no bo jest maluchem, Gosia już dużo rozumie i potrafi trochę ogarnię, ogarnąć swoje emocje, ogarnąć siebie. I zazwyczaj to jest też tak, tłumaczę Gosiu na przykład, no przygotowuję teraz, no nie wiem, kotlety. To jeżeli nie, nie wymaga to mojej natychmiastowej reakcji, pomocy jej na przykład konfliktu, w konflikcie z Elą, to rzucam wszystko i idę, myję ręce i idę. Natomiast jeżeli to jest coś typu, um, że jest jej smutno i ona chce się przytulić w tym momencie, no to mówię: Gosiu, wiesz co, skończę kotleta, skończę tutaj ogarnąć i będziemy się przytulać, zrobimy coś we dwie razem. To to. I po, po przekąsce dziewczynki też mają swoje aktywności. W sensie, no, Ela to mniej więcej naśladuje Gosię, a Gosia zazwyczaj coś rysuje, maluje. No to wymyśla zabawy dla Eli. I to jest tak mniej więcej pół godziny do godziny, kiedy ja już ogarnę swoją rzeczywistość i wtedy czytamy książki. No oczywiście to jest obecne też przed przekąską, ale tak jak mówię, tymi mamymi, maminymi rzeczami i moją współpracą z dziećmi dzielę się na, na koncie Justyna Malewska czuwa dla siebie. I potem tak, potem idziemy na drzemkę. Dziewczynki moje we dwie mają drzemkę w tym samym czasie. Gosia śpi tyle co Ela, a ja w tym czasie właśnie mam czas dla siebie. I zawsze staram się robić coś dla siebie, zawsze. To jest mój priorytet wtedy. I czasami jest tak, że na przykład nie zdążę posprzątać po przekąsce, bo dziewczynki bardzo mnie potrzebują i mam na przykład w połowie obiad rozgrzebany, no to ja to zostawiam i zajmuję się nimi, kładę je, wspólnie czytamy książki, wspólnie coś z Gosią robimy, czy pomocy Montessori, czy jakieś inne rzeczy, które ona chce robić. I kładę je spać, potem nawet jeżeli dom jest w bałaganie, ja to zostawiam. Nie zajmuję się tym. Dziewczynki stają i ja dopiero zaczynam, zawsze wtedy, zazwyczaj wtedy do pomocy przychodzi mój mąż Tomek i, i on zajmuje się dziewczynkami, a ja resztę domu ogarniam.
Nie zawsze tak jest. Czasami zdarza się, że on nie może przyjść, bo na przykład potrzebuje coś tam w pracy dłużej popracować, no to, <laughs> no to na przykład obiad, kolacja zostaje nas o dziewiętnastej, nie? Że wtedy ja dopiero na, na tą dziewiętnastą przygotuję. No nic, życie. Po prostu. Jestem w takim momencie, a nie innym i nie wymagam od siebie ani od moich dzieci życia pod linijkę. E, tak bym to nazwała. Mm, ale jak dziewczynki wstaną, to zazwyczaj już coś tam jest podszykowane na ten obiad, więc ja albo odgrzewam, albo wstawiam makaron. I to jest obiadokolacja. E, obiadokolacja u mnie wygląda tak, że to jest e, <laughs> sześć razy w tygodniu mięso, e, tam ryba też, to liczę, i jeden obiad jest taki bezmięsny. Czasami w piątek się zdarzy, bo dlatego, że jestem też chrześcijanką, to o to dbam, bo to jest też dla mnie kwestia duchowa, odżywianie. A czasami, czasami nie. Czasami się nie uda, po prostu jestem, <laughs> tak jak mówię, jestem mamą i nie biczuję siebie, nie liczuję siebie za to, że, że czegoś nie, nie dopełnię, czy, czy, czy coś zrobię inaczej. Po prostu tak się zdarza. Więc kolacja. Kolacja to u mnie są również warzywa sezonowe. Zawsze staram się, żeby towarzyszyły w jakiejkolwiek postaci, czy to jest to sałatka, czy na przykład buraczki na ciepło, czy surówka, czy sałata z majonezem, którą uwielbia Tomek, czy moje dzieci. No i też wszystko, co gotuję, to gotuję w ten sposób, że czasami coś tam zrobię dla siebie, znaczy inaczej, robię takie wersje podstawowe wspólne, a dodatki <laughs> czasami bywają różne. I tak, warzywa, i to też staram się właśnie, te warzywa, które ja lubię i te warzywa, które moja rodzina lubi, to takie podaję w taki sposób, jaki oni lubią. Gosia się uczy warzyw jeść, więc Gosia też próbuje różnych rzeczy. O odżywianiu Gosi zechcę opowiedzieć innym razem, bo to też jest i ciekawe zagadnienie, i długa droga, na której jesteśmy cały czas. Dalej mięso i to pod różnymi postaciami. Na przykład teraz już w piekarniku wstawiłam na dzisiejszą obiadokolację kapustę z, z żeberkami. Taki fajny przepis, bardzo dobry. Tomek uwielbia, ja też. Dziewczynki, no Gosia, Gosia w tamtym roku pamiętam, u mnie jesień, listopad to zawsze zaczynają się właśnie takie przepisy pieczone bardzo, nie? Takie potrawy. No a na pierwsze, na, na, na zupę będzie rosół z makaronem, a potem właśnie będzie kapusta z żeberkami i z ziemniaczkami gotowanymi. Czasami z pieczonymi robię, ale dzisiaj mi się nie chce. Dzisiaj trochę odpoczywam i jestem tutaj z Wami i też chcę Wam o tym opowiedzieć. I jeszcze, czyli tak jak widzicie, mięso, węglowodany. Z węglowodanami, z węglowodanami nie przesadzam, raczej stawiam właśnie na mięso, na warzywa w każdym posiłku tak naprawdę, tak jak zauważyliście. I moje inspiracje, czy obiad, kolacje, czy śniadania, no to macie na, na story.
I tam będę też cyklicznie wrzucać, też przekąski będę cyklicznie wrzucać. No i oczywiście przy tym wszystkim aktywność fizyczna. Już wspomniałam Wam o spacerach, o moich ćwiczeniach, o uziemianiu i też to jest tak, że jeżeli przychodzi do mnie zmęczenie, takie, że gdzieś tam zaczynam zapadać trochę w siebie, to ja po prostu wychodzę na ogród, na taras i oddycham i robię głębokie oddechy. I to, co kiedyś usłyszałam, już nie pamiętam, u którejś z mam na Instagramie, że ona po prostu w ciągu dnia kilkanaście razy oddycha, świadomie oddycha. I ja po prostu tego się uczę. Miałam to zapisane na lodówce. To też o, o swoim systemie nauki różnych rzeczy też opowiem kiedyś. E, Miałam, mam zapisane to i tak się uczę. I też się uczyłam w ten sposób wody pić, nie? Bo woda też bardzo fajnie koi emocje, te emocje przepływają, tak? Bo no, w życiu nie chodzi o zaprzeczanie emocjom, tylko o przyjmowanie ich i o przepływ. Tak to jest według mnie, tak tego doświadczam. I ten oddech. I oddycham głęboko. I to mnie raz uspokaja, a dwa dotlenia. A może raz dotlenia, a dwa uspokaja w jakiejkolwiek kolejności. Oddech to jest dla mnie rzecz wręcz podstawowa, picie wody, tak żeby się też nie blokować, nie blokować swojego ciała. Jeszcze do tego dołączam, do tych moich posiłków dołączam suplementy przy śniadaniu, przy obiadu, kolacji, ale o suplementach zechcę opowiedzieć innym razem. Dobrze, to na tyle dzisiaj. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, no to zapraszam Was, czy w wiadomości prywatnej, czy chyba tutaj też się da jeszcze, nie wiem, bo to mój pierwszy live. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że gdzieś tam jesteście na, ze mną na, na tej mojej drodze i tworzę też to konto z taką myślą, że dużo zawdzięczam innym dziewczynom, które mnie zainspirowały, który, które też przeszły różnego rodzaju zmiany, czasami powodowane bardzo różnymi tragicznymi dla nich zdarzeniami w życiu. To była jakaś bardzo ciężka choroba, więc ja też dlatego chcę puszczać to dalej. Trzymajcie się. Wiele dobra, radości i ciepła i oddechu. Pa, pa!